Cześć kochani!
Witamy na Mauritiusie.
Dzisiaj zaczynamy dzień spokojnie na basenie, a potem planujemy ogród botaniczny, starą fabrykę cukru. Ależ to jest pięknie. Tutaj rada nadzorcza patrzy, jak panowie zmieniają oponę. Jak dziewczyny, wszystko dobrze pan robi?
Tak.
Tak? No to całe szczęście. Wycieczkę zaczęliśmy od wizyty u wulkanizatora, <laughs> gdzie zgubiłam też case na telefon, ale już zgubiłam do niego łańcuch jakiś czas temu, więc już to, że zgubiłam case La Coque Français, to już teraz obydwu rzeczy nie mam, więc mogę iść z tym do przodu jakoś, uporać się z tym, iść do przodu.
Przynajmniej teraz obie rzeczy. Dokładnie.
Zaczynamy od ogrodu botanicznego La Pamplemousse. Ale wielkie jest to banyan tree. Stefcia, pokaż. Stefcia jest jak jedna taka cieniutka gałązka. A spójrzcie, jaka tutaj sztuka nowoczesna wyrasta. Fenomenalne to drzewo jest. Zwiedzanie ogrodów zaczynamy od przepięknej kolonialnej rezydencji. Fantastyczny pomysł jest w tym ogrodzie realizowany, dlatego że drzewa niektóre są sadzone przez ważne osobistości ze świata wizytujące Mauritius. Tutaj drzewo posadzone w 1970 roku przez premier Indii, Indira Gandhi. Tutaj Lagerstroemia speciosa posadzona przez księżną Małgorzatę w 1956 roku. To drzewko posadził François Mitterrand. A pamiętacie, kochani, rozważania moje i Piotra na temat usuwania pomników? To tutaj jest drzewo zasadzone przez Roberta Mugabe. Piękne drzewo. Ja uważam, że zostawić, a Piotrek i Stefan mówią, że nie, że usunąć drzewo, ale że coś się powinno zrobić, co zlikwidować tabliczkę. W sumie on je posadził. To można powiedzieć, że zrobił przynajmniej jedną dobrą rzecz. Wędrujemy sobie wśród palm. Jest trochę niebieskiego nieba i trochę chmurek. Ta sadzawka z nenufarami jest widoczna na reklamach tego ogrodu botanicznego. A i od razu się poprawię, bo wiele z Was się zna doskonale na botanice. Oczywiście nie są to nenufary, tylko jest to sadzawka z białym lotusem.
Do nenufaru właśnie idziemy. I oto one. Nenufary. Podobno na niektórych liściach może siedzieć 3-kilogramowe stworzonko. 3-kilogramowa żaba? Tam z góry nas dobiegł jakiś dziki jazgot. Spojrzeliśmy, szukając ptaków, a słuchajcie, to nie są ptaki, tylko to są nietoperze. Może mają naradę po Halloween, kogo się udało wystraszyć, a kogo nie. To właściwie jest taki ogród botaniczny łamany na park i na rezerwat, bo tutaj dość swobodnie tej naturze pozwala się działać. A to jest idealne miejsce na taki, słuchajcie, godzinny spacerek, aczkolwiek ogród jest bardzo, ma liberalne zasady, bo są pikniki, ludzie grają w piłkę, grają w badmintona. No dzisiaj jest święto, no jest mało odwiedzających stosunkowo, także można tutaj spędzić więcej czasu, jak ma się ochotę. Druga atrakcja w Pamplemousses to przygoda cukrowa, czyli wizyta w fabryce i muzeum cukru. Ale świetnie to jest zrobione. Różne kolory cukru. O, a tu można spróbować trzcinę cukrową. Dziękuję.
Moja.
Jest takie dobre. Zaczynamy. Czytasz po francusku czy po angielsku, Stefcia? Ha, ha, ha.
Ej, zawsze nie zauważyłam tego angielskiego.
Naprawdę?
L'Original de Lille.
Brawo. Tak to wyglądało. 400 lat historii na wyspie. Do Port Louis, które widzieliśmy wczoraj. Ta nowa dzielnica w porcie. Ależ to jest świetnie zrobione. W przypadku trzciny cukrowej wszystko się używa, żaden element nie jest marnowany. Jest tworzony cukier, rum, bioetanol i nawozy. Z ciekawostek historycznych wiecie, kto doskonale znał się na cukrze? Nostradamus. Pisał nawet traktaty. Traktat o dżemach, że ktoś, kto wie, jak pozyskać dobry cukier, zawsze zrobi dobry dżem, niezależnie z jakich owoców. Tak jeszcze Mauritius został odkryty przez Holendrów w 1598 roku, ale w 710 opuścili wyspę i skoncentrowali się na okolicach Cape Town. I co ważne, wyspa była wtedy niezamieszkała. To była wyspa bezludna. Na początku XVIII wieku Mauritius trafił pod zarząd wschodnioindyjskiej kampanii. W połowie XVIII wieku zaczęła się rozwijać kolonia, a tutaj się, słuchajcie, dowiedziałam, że jeden z pierwszych manor house'ów, jeden z pierwszych posiadłości, która to powstała, to był właśnie ten obiekt, który widzieliśmy w ogrodzie botanicznym Mon Plaisir. Tutaj model domu kolonialnego.
A wokół wizualizacje i architektoniczne, i jak pięknymi przedmiotami otaczali się tutaj mieszkańcy. W grudniu 1810 roku na północy wyspy wylądowali Brytyjczycy i Francuzi, którzy mieli dużo mniej żołnierzy, dużo mniej ludności, która mogła ich chronić, podpisali kapitulację. I pod rządami Anglików zaczęło się uprawa cukru na naprawdę ogromną skalę. Ogromną rolę w historii Mauritiusa pełnił gubernator Farquhar, któremu udało się przede wszystkim uwolnić Mauritius, handel Mauritiusu. Pozwolono Mauritiusowi handlować nie tylko z Wielką Brytanią, ale z innymi krajami. Plus został otworzony port Mauritiusu dla statków innych niż tylko brytyjskie. Zaczęła się zupełnie wtedy nowa era. Mauritius zaczął się bogacić. Szczerze mówiąc, myślałam, słuchajcie, że to będzie taka typowa atrakcja turystyczna. Natomiast tu jest absolutnie pogłębiona wiedza na temat wyspy i to nie jest tylko Muzeum Cukru, to jest po prostu Muzeum Historii Mauritiusu. I tu niezwykle ciekawie opowiedziana jest ta historia, skąd wzięła się ta multikulturowość wyspy. Skąd wzięło się to, że tutaj wszystkie religie żyją w pokoju, we względnym dobrobycie, wszystkie wyznania, wszystkie kolory skóry. To jest naprawdę bardzo wyjątkowe miejsce. W muzeum zadbano o wszystkich, również o najmłodszych widzów. Tu jest rysunkowo przedstawione, jak wygląda uprawa trzciny cukrowej i produkcja cukru. Z bardzo prosto opisanym procesem i uprawy, i potem przetwarzania. A z drugiej strony potężna machina do miażdżenia trzciny cukrowej. Tak sobie zdałam sprawę, że ta historia musiała być tak opowiedziana, bo historia Mauritiusu to jest historia uprawy trzciny cukrowej i to jest historia cukru. To się nierozerwalnie łączy i splata. A wiecie, że ja mam taką głowę cukru w domu? Dostałam ją z okazji chrztu od którejś z przyjaciółek mojej mamy. Bo jest taki przesąd podobno, że taka głowa cukru zapewnia, że będzie słodkie życie. I jeszcze świetna część dla dzieci. Właśnie dobiegło mnie tam na górze jakieś bębnienie. I nawet pomyślałam o naszych kociaczkach. Wpadliśmy oczywiście jeszcze do sklepiku muzealnego. No i sklepik przerósł moje najśmielsze oczekiwania, bo są oczywiście cukry we wszelkiej postaci, dżemy, galaretki, słodycze. Ale są też i wszystko jest tak przepięknie zrobione w różnych tonacjach kolorystycznych. Żółte, zielone, różowe, pomarańczowe opakowania, tam rum.
No spójrzcie. Przepiękne. O, degustacja.
Mhm.
Mhm.
So this one actually is a white rum infused with the dark muscovado sugar.
Okej.
Right? It's a vanilla, caramel, and orange. But no orange, no vanilla added.
Ale super.
It is cafe.
Rzeczywiście saneczkowy.
From just next door.
Okej.
A wszystkie te rumy są robione tutaj w sąsiedztwie, słuchajcie. To nawet nie, że z wyspy.
And now, sir.
One są wszystkie robione tutaj w bliskiej okolicy. My testowaliśmy rumy, a Stefciu, co w tym czasie robiłaś?
Ja testowałam konfitury, tworzyłam swoje własne konfitury ze wszystkich, które były i testowałam wszystkie cukry, które były.
Mhm. I jaka jest najlepsza konfitura tutaj?
Najlepsza konfitura ananasowa z cynamonem, którą właśnie tata wynosi w torbie.
Super, ale mam nadzieję, że za nią zapłacił.
No oczywiście, że tak.
<laughs> Świetne miejsce. Naprawdę świetne miejsce. Koniecznie, jeżeli będziecie na Mauritiusie, to koniecznie trzeba odwiedzić. A już na sam koniec, wychodząc, trzcina cukrowa we własnej trzcinowej okazałości i wspaniałości. Kolejny poranek na wyspie. Tak jak policzyłam, to już szósty. Strasznie szybko nam czas tutaj leci. I jeszcze nie wiemy, co dzisiaj będziemy robić. Albo pojedziemy na wschód wyspy, może ja z Basią pojadę wreszcie na konie. Zobaczymy. Ale dzień zapowiada się przepięknie. Jesteśmy na wschodzie Mauritiusa i stąd bierzemy motorówkę i płyniemy na wyspę Île aux Cerfs. Ekipa gotowa na kolejny dzień przygód. Nasza motorówa. Bardzo ładna. 20 pasażerów. No wow, to szacun. Nas jest dziesiątka i tak ja miałam wrażenie, że jest trochę mała.
Będzie snorkeling?
Będzie snorkeling. Będzie wszystko. Będziemy snorkelingować? <laughs> O rany, tam latają na tych paralotniach.
To bruzgamy.
O rany, rany. Nie, no musicie uwierzyć nam na słowo. <laughs> Wypływamy. Przypłynęliśmy na początek zobaczyć wodospad, a tutaj małpiszonki siedzą. O, jakie fajne. Cześć! Nasz przewodnik specjalnie ma bananki, żeby tutaj skusić delikwentkę. Ale jak ona od rana już zjadła 3 kilo bananów, to...
O!
One obierają te banany.
No, ale delikatnie, Boże, przecież nie zabiorę. Jaka namolna po prostu. Opowiadałam wam, jak w Tajlandii kiedyś cały tydzień karmiłam małpy na plaży, a ostatniego dnia już mnie tak kochały, że jedna się uczepiła i mnie obsrała.
<laughs>
I musiałam wyrzucić sukienkę, bo tego się w żaden sposób, tego smrodu się nie dało sprać. A teraz snorkeling. Podobno tutaj na wschodzie wyspy są najpiękniejsze rafy. Ale ja tuż koło hotelu odkryłam malutką, ale naprawdę śliczną. Natomiast ten kolor tej wody, ta przejrzystość, to jest po prostu coś niesłychanego. Raj! Gotowa. O, jak pięknie! Zaczniemy chyba od lunchu tutaj, bo trochę zgłodniliśmy od śniadania. Jest dopiero 12, no ale tak rano wyjechaliśmy. Zamiast turkusowa woda to szmaragdowa, też się trzeba wykąpać. Jakie one są cudowne.
Świetnie wyglądają tak w tych czapeczkach polo i w tych włosach kręconych Surfer Girls.
No to co, Basieńko, warto to Ile de Serf?
Nie.
Tak nie zupełnie.
Nie warto.
Nie warto?
Nie.
Słuchajcie, to jest tak, że jak się jest w super resorcie z ładną plażą i z pięknymi basenami, to tutaj można przypłynąć tak naprawdę, żeby to zobaczyć z łódki i w ogóle się nie zatrzymywać. Bo plaża jest strasznie, jest z rafy koralowej pokruszonej, więc jest ostra. Jest mnóstwo ludzi. Dobre jedzenie w knajpie. Miejsce jest piękne, ale tak czy koniecznie trzeba? Chyba nie trzeba. A i właśnie mniej więcej o tym z Basią mówiłyśmy, że jak ma się taką plażę przed domem, to naprawdę nie trzeba jeździć nigdzie indziej. Jest jakie kolory. Dzisiaj zaczynam dzień w sąsiednim resorcie, kilka kilometrów od nas, Maritime Hotel, Resort and Spa. I zaraz zobaczycie, po co tu przyjechałam. Tadam! No to już chyba po architekturze się domyślacie, po co tutaj przyjechałam. Jestem na miejscu. Tak wygląda stajnia. Łobuzy kucek, tak? Kto jest łobuzem takim? Kto jest łobuzem? Kto? Cześć! Ale już się skaleczył na padoku gdzieś, gamoniu jeden. No słuchajcie, czyściutko. No śliczne jesteście. Boksy czyściutkie.
Wiatraki chodzą, jest chłodno. Nawet takie malutkie to nie jesteście takie malutkie, chudziutkie, jak to czasem koniki na takich wyspach. Wy to kawał szyi macie, ja wam powiem, koledzy. A łap, to ciotkę trąca. Dzień doberek. No dobra, idę, słuchajcie, tam się dowiedzieć, co słychać. No i tak się stało wszystko bardzo szybko, że już siedzę na... Jak ty się nazywasz? Skylime? Zaraz się spytam jeszcze raz, jak się nazywa, bo wiem, że końcówka jest Skylime, ale początku nie pamiętam oczywiście. Ale stajnia jest, słuchajcie, czyściutka, zadbana, piękna. Piasek na placu, po prostu bajka. A to mój towarzysz, z którym jedziemy. Joe mi właśnie przypomniał, to jest Jungle Sky Lime. Wow, chłopaku! Ale jest śliczny. A zbliżamy się do plaży. Może podgalopuję do nich na basen. Bo jesteśmy dosłownie tak plażą, to jest krócej chyba nawet niż samochodem. Ale jest pięknie. Muniu, jak jesteś grzeczna, jak to masz głowę złożoną. Boże, jak ten koń jest ujeżdżony. Mijamy mój pokój. To jest bajeczka. Mijamy starą posiadłość Balaklawa, posiadłość francuska. Tutaj był mansion i fabryka rumu. No kochani, to było cudowne. I tutaj absolutnie polecam i zwłaszcza polecam tę stajnię, bo tak słodko grubych, <laughs> cudownych, cudownych koników, zadbanych, odżywionych, takiej czystości, to naprawdę, słuchajcie, no często w Europie, często w Stanach nie zdarza się, żeby stajnia tak wyglądała i żeby tak wyglądały zwierzęta. W takim, bo one po prostu widać po nich, że one są po prostu jak bajlador, no. Są baleronami. Świetna przygoda, polecam. Maritime Equestrian Center. A teraz będę męczyła moją córkę, żeby jej zrobić parę zdjęć. <laughs> Spadaj na koniec mostka i będziemy zastanawiać się, co robimy. No dobra, pozwoliła sobie zrobić zdjęcie zrobione.
Zdjęcie zrobione.
Pozwoliła sobie zrobić dwa zdjęcia. Ale mam sukces. <laughs> Mieliśmy sobie spędzić wieczór w Port Louis. I zaczynamy od świątyni hinduskiej Kailasam. Jedna z najpiękniejszych świątyń, jakie znajdują się w Port Louis. No tutaj od kolorów, ornamentów, aż się kręci w głowie. Ale chciałam wam pokazać tę górę, bo ona składa się z postaci.
Sklepienie. Tam odbywa się jakiś obrządek, więc nie będziemy przeszkadzać. Wczorajszy poranek, koniki, a dzisiaj zaczynamy od golfa. A to nasz ostatni dzień tutaj. Piotrek już po południu leci do Dubaju, a my ze Stefcią, z Basią i z dziewczynami lecimy jutro rano. A Stefcia niezadowolona, bo są wózeczki, a nie meleksy. A przecież ona nawet nie ma wózeczka, bo dla juniorskich kijów nie ma wózeczka, więc musi nosić kije. Co za niesprawiedliwość na świecie jest po prostu. Słuchajcie, tutaj są takie kraby, te dziurki wszystkie. Ja myślałam, że takie uciekają, nie wiem, nornice czy coś takiego. A tu są, słuchajcie, takie krabiszcza wielkie. Więc jakby mi wpadła piłka do takiego hola, to bym jej chyba nie wyjmowała. Kotek, to twoja?
Moja.
A co tutaj mamy za sytuację? Nie, nie żartuj. Tu się zatrzymała?
Dokładnie tu.
No bo to są takie małe wulkany. Piąty dołek. Stefcia troszkę zła, bo nie wyszło jej uderzenie driverem, a jest przecież mega ambitna. Dziewiątka, par 3. Trzeba przejść przez wodę. I Piotrek ma ambicje, żeby trafić w palmę. Wow. Palma!
Yeah!
Nie, no jesteś niesamowity.
Był. Pięknie.
<laughs> Ale nie w palmę.
No właśnie.
<laughs> No właśnie. A po golfie śniadanko. Co prawda niezbyt zgodne z moją dietą, ale mam ochotę tylko na owoce. A powinnam mieć ochotę tylko na warzywa, no ale co zrobić? Warzywa zjadłam rano przed golfem trochę i jajko. <laughs> Ty też nie najzdrowiej.
Właśnie też dzisiaj mam ochotę tylko i wyłącznie na Choco Pop.
No to dzisiaj grzeszymy. Tata też owoce. A za nami taki dzień. I zaraz idziemy. Piotrek się leci pakować, a my idziemy ze Stefcią na snorkling na supie. Ojej, Stefciu, chyba pada trochę.
Trochę.
Jak lunch?
Bardzo dobry, najlepszy. Szkoda, że nie przyszliśmy tutaj wcześniej.
A jest jeszcze otwarte?
O, no proszę.
Ha?
Jest jeszcze otwarte?
Tak.
Chcesz nam przynieść pizzę?
I jeszcze pochmurno, ale przestało padać. Ostatnie popołudnie na Mauritiusie. Ciepła woda?
Bardzo, jak to w ogóle mega.
Bardzo? To co, morze czy basen?
Basen.
Basen.
Bo nic nie będzie widać, jak są chmury.
Nie no, snorklingować to się nie da. Stwierdziliśmy, że ruszymy się na spacerek po deszczu przed kolacją i moja przyjaciółka Barbara również pójdzie na spacerek, ale ponieważ już miała w planach odpoczynek, <laughs> to idzie casualowo. Kochanie, właź, albo nie będziesz miała klapka, właź tam.
A ty jest głęboko.
No to zamoczysz tyłek trochę, właź po klapka.
Nie, nieprawda, mama!
Stefanka,
No wyjdź, no ty masz klapki, ty wyjdź! Ty wyjdź, to nie...
ty wejdź.
Mama!
Właź po...
Idź! Idź!
Właź.
Mama, idź!
On odpłynie zaraz, proszę iść po klapka w tej chwili.
Za daleko!
Stefania, jak jest za daleko, no zawij koszulę, idź.
To jest głęboko! Mama, wyjdź!
Nie jest głęboko, idź.
Mama, nie!
Stefania, właź po klapka. Ostatni poranek na wyspie, 6 rano, a my na spacerku, bo mamy samolot.
Bardzo wyspane.
Bardzo wyspane. Nie no, wyspana, jestem wyspana.
Ja też w miarę.
Nie wyspana jesteś?
Trochę.
Ja jestem super wyspana. Pusta plaża jeszcze zupełnie. Także robimy spacerek, cieszymy się, jeszcze moczymy stópki. Nawet myślałyśmy, czy jeszcze nie posnorklingować, ale <laughs> chyba jest troszeczkę jeszcze za ciemno, w sensie nie jest słońce wystarczająco wysoko, żeby była woda wystarczająco przejrzysta. Bo tu jest bardzo fajna, tam dokładnie, jest bardzo fajna rafa koralowa. Piękna, żywa, cudowna, której niestety Stefani widziała, ją znalazłam, a potem jakoś tam się nie układało.
Której ja niestety nie zobaczyłam.
Zawsze tak jest, że jak się jest tyle dni, to coś planujesz, a potem nagle jest za mało czasu i się tego nie robi.
Dokładnie.
I tak czego, Stefanie, zrobiłyśmy? Nie zrobiłyśmy hikingu. Obiecywałyśmy sobie z Baśką i z dziewczynami, że pójdziemy w góry tutaj, bo są prześliczne góry.
No hiking są piękne.
Nie byłyśmy na plantacji herbaty, bardzo chciałyśmy to zrobić. Nie widziałyśmy tej świątyni przy Grand Bassin. Także chyba trzeba będzie wrócić jeszcze, Stefanio.
Chyba trzeba będzie wrócić.
Chyba trzeba będzie wrócić.
Dokładnie.
Natomiast rzeczy, które widziałyśmy i w ogóle cały Mauritius, Stefa, bosko, niesamowity.
Niesamowite, bo
Słuchajcie, naprawdę, naprawdę na tą wyspę warto przylecieć.
zdecydowanie.
I spędzić tutaj, no tydzień to jest minimum moim zdaniem.
Tak.
Chociażby z uwagi na to, wiecie, że tu są, że te drogi, tak jak mówiłam na początku filmu, drogi są naprawdę świetne, ale są wąziutkie, jest ich mało, wobec czego się korkują, także przemieszczanie się trochę zajmuje czasu i po prostu to trzeba mieć, niby ta wyspa jest nieduża,
Ale tak, żeby przejechać tak przynajmniej, nie wiem, na przykład od nas hotelu, czyli z Northwest do Southeast, to trwa tak przynajmniej półtorej godziny, więc to jest naprawdę, jak na taką wyspę, bo ona ma 64 na 45 czy coś w tym stylu kilometrów, to naprawdę to jest dużo czasu.
no gdzieś tak 5, 60, to jest dużo czasu, dokładnie. A wszystko to, co widziałyśmy, było absolutnie wspaniałe i wszystko możemy polecić. Wyprawa na delfiny cudowna. Tak jak mówiłam, no miałam mieszane uczucia, bo tyle tych łódek i ta gonitwa. Natomiast no, są wolne zwierzęta i w każdej chwili mogą uciec, a widzieć je na wolności w takich naturalnych warunkach to jest naprawdę bezcenne. Ziemia siedmiu kolorów super. No tyrolka genialna oczywiście.
Genialna.
Genialna, tyrolka absolutnie genialna. W ogóle ten park narodowy, który jest tam na południu, jest absolutnie wspaniały i tam za mało czasu też spędziłyśmy.
Pięknie. Tak, mogłyśmy tam jeszcze pobyć 2-3 godziny przynajmniej.
Północ cudowna, te wszystkie malownicze plaże. Wschód wspaniały. No nie mamy chyba zeksplorowanego jeszcze interioru, prawda?
Trochę tak.
Więc pewnie jeszcze kiedyś na Mauritius wrócimy, ale słuchajcie, wakacje naprawdę, naprawdę wspaniałe.
Petarda.
Dajcie znać koniecznie, czy byliście na Mauritiusie, jak wrażenia, czy się wybieracie. No i dajcie znać, jak wam się podobał filmik. Ściskamy was mocno.
Ściskamy.
Pa!
Pa, pa.